Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Miner. A to jest nowa seria, ponieważ miałem format komputera i utraciłem tamtego save'a, także no, muszę zacząć od początku. No, także jestem na nowym świecie już i widzicie, tam za mną są góry. Tutaj jest jakaś pustynia, dżungla, także myślę, że tutaj pozostaniemy na razie i zobaczymy, czy gdzieś będziemy się dalej przemieszczać. Zacząłem sobie ze startową skrzynką, tak żeby nie zaczynać od samego początku. Także bierzemy się za kopanie drzewa. Myślę, że tam znowu góry, także myślę, że znowu tam się gdzieś w górach osadzimy, zrobimy jakiś domek. Także zaczniemy sobie od drzewa. Dobra, na razie powinno wystarczyć. I tak, w ogóle długo bardzo nie nagrywałem nic, ponieważ miałem problemy z komputerem. Coś mi w ogóle nie chciał działać Minecraft i także wszystko mi się tak ścinało strasznie, ale już mam po formacie, no i no już mi działa. Miejmy nadzieję, że będzie cały czas działać już. Dobra, wejdziemy sobie tam na górę i rozpatrzymy sobie teren, żeby znaleźć dogodne miejsce. Dobra, no, pimpaj, pimpaj. Hop, hop. Uuu, kuciaki! Dobra, zostaniemy sobie na razie tutaj. Jakieś drzewko tutaj mamy. Dobra, zrobimy crafting table. Okej. Nie tak, tak. Chociaż nie, idziemy jeszcze kamień nazbierać. O, dynie. Super. Pasowałoby jeszcze znaleźć. Pasowałoby jeszcze znaleźć jakąś trzcinę i będzie można robić placki dyniowe, żeby przetrwać. No jak na razie widzicie, że znowu sam gram, zaczynam, ale mam nadzieję, że w przyszłych odcinkach dołączy do mnie również Marcin i będziemy nagrywać razem. Tak, dobra, na razie wystarczy. Ładnie! Kurde. I znowu trzeba się tam wyłazić, wyłazić. Dobra, lecimy.
Fuck. Masakra. Dobra. <laughs> Za chwilkę wrócę, tylko tam wyjdę. No nie. Dobra, lecimy naokoło. Dobrze, to za chwileczkę do was wracam. Dobra, wyszedłem już na górę. I teraz coś tu zaczniemy budować. Lecimy. O, jest tu woda. Jeszcze skopiemy sobie tutaj drzewko. O, tam widzę coś ciekawego. A nie, to tylko tak cień pada. Myślałem, że jakaś grota. A tu pomyłka. No niestety. Dobra. Zaczniemy sobie od zrobienia farmy tych dyni. Tylko muszę jeszcze tam po nie zejść. Przy okazji tam zbieram trawy. Jajeczko! Dobrze, dobrze. Będzie na placek. Dobra, co ja potrzebuję? Potrzebuję kilof. Potrzebuję łopatę. Potrzebuję kopaczkę. Na razie tyle. I siekierę na razie nie. Na razie jeszcze sobie zrobię mieczyk. Nie ma tu żadnej owcy nigdzie w pobliżu. Także trochę lipka, bo nie będę miał jak zrobić łóżka. Jak mnie noc... A! Chodź tu. Jak mnie noc zastanie. Ale są krówki. Kurczaki. Jejku, ile tu będzie jajek. Ile będzie jajuszek. Ile krów. Piękny zwierzyniec. Szkoda tylko, że nie ma żadnej owcy. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Pajączek. Może da mi stringi. Stringi, boże, jak to brzmi. A! Wypadł, wypadł, nie, nie, nie. Get the fuck out. Dobra. Dobra, teraz pozbieramy sobie trawę. Może jakaś sadzonka wypadnie nam. Byłoby miło. Zaczyna mi już głód doskwierać, a nie bardzo jest z czego zrobić jedzenie. Będę musiał parę krówek zabić. Takie biedne krówki. Będą musiały zginąć. You will die. Okej. Ile już mam? 5. Dobra, jeszcze jedno. O, tutaj jest dużo trawy. <laughs> Dużo trawy. Będziemy palić! Sadzić, kruszyć, palić. Taki. Dobra, na razie wystarczy. Będziemy zarżnąć krówki.
Mord niewiniątek. Ja niewinnąwidzę, jak nie mogę biegać. Nie, nie, nie uciekaj. Stachp. Kurczaka. O! <laughs> Fajnie, tego jajeczko wypadło. Dobra. Dobra. Dobra, wracamy tam na górę. Dobra, to ja tu zrobię cięcie i wracam za chwileczkę. Dobra, już jestem z powrotem. I tak. Tutaj sobie zrobiłem taki jakby schron, ponieważ już noc się zaczęła. I zrobiłem tutaj taki. Tam mi się już smaży jedzonko. No, zaraz coś pójdziemy powalczyć z zombiakami, tylko musimy coś sobie zjeść i podładować życie, bo tak to będzie trochę ciężko. Okej. Jeszcze niech się trochę zregeneruje. Jeszcze sobie zrobię drugi miecz. Okej. I... A, dobra. Okej. Jeszcze sobie weźmiemy tak, żeby było. Okej. Przydałoby się łóżko, kurde. Dobra, tam gdzieś był szkielet. Potrzebujemy szkieletów. Potrzebujemy mączki kostnej. Będziemy robić zaraz farmę i... Że... O, jest. Dobra. Dobra, gin, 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 gin. Daj. Nie. Dobra. Dałeś coś? Nic nie dałeś. Daj strzałę. No co mi strzała na razie? Tam jest Eddie. Edziu. Edziu Enderman. Co tak mało tych? <laughs> Jaki face. O! Nic z nich nie wypada ciekawego. Ła! Creeper. Nie, na ogórki teraz nie lecimy. To jest... Dobra, nic, idę w tamtą stronę. Tu jest za stromo, jeszcze spadnę i będzie szkoda.
Kurde, no nic. O! Są owieczki! Ui! Teraz trzeba jeszcze żelazo znaleźć. Coś mi zwiesza Minecrafta. Dobra. Creeper. Nie wybuchaj. A! Dobra. Zdążyłem. Dobra, nic, lecimy tu na dół. Na razie nie ma. Nie jest trudno, także... O, tam są. Chodź tu. Szkielecie. Au. Dobra. Łaj. Kurde. Ła! Uff. Dwa serduszka, nie. Nie, tam nie idziemy. Dobra. Zrobimy sobie prowizoryczny schron na zregenerowanie siły. Kurde. Tam był szkielet. Na razie nie mogę do niego iść. Mam za mało HP. God damn it. No, come on. Dobra. Kurde, przestraszyłeś mnie. Kurewsko paskudne. Oduczysz się mnie straszyć. Dobra. Lecimy na szkieleta. Szybko, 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 szybko. No. Dobra. Mam tylko dwie kości, kurde, no. Potrzebuję więcej. Dobra, lecimy tam do góry. Siema. Widzę, że tutaj duże są te góry. Będzie gdzie budować. Ładnie, ładnie. Dobra. O, tam są dwa szkielety. A zabijemy najpierw creepera. A! Fuck, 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 fuck. Kurde. No nie. Ile tu creeperów? Ło, psz. Czemu ty będziesz mnie naparzał dirtem? Ty chory zombiaku.
Kurde. No nie, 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 fuck. Dobra, nie. Uuu, ja uciekam stąd. Nie, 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 nie umieraj. Not now. Dobra. Uff, dobra, na razie wracam. Co? Nie zebrałem tej kości. Fucking. Dobra, nic. Jeszcze raz się schronimy. Podjemy sobie coś. Gdzie jest księżyc? Księżyc, księżyc. Dobra, już się będzie zaczynał dzień. Także sobie na razie zakończymy ten odcinek. I dobra, lecimy. Ła, kurde. Fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Ła. Spadaj, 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 spadaj. Hardy part. No, dobra. Lecimy dalej. Za Narnię! O, dobra. Zebrało się? Zebrało. O, 4 kości. Ładnie. Dobra. W sumie poczekałem, bo zaraz spłoną, to będę miał... Nie będę musiał się z nimi bić. Uuu, ile ich tu jest! Fucking... Creeper. Creepałkę. Kurde. Wypadł mi stąd. Dobra. No. Gdzie słoneczko? Cóż za piękny widok. Om nom nom. Dobra. Gdzie ja mam iść teraz? Fuck. Ła. No nie. Dobra, już się pali. Idziemy na ciebie. O! No nie, musiałem się jeszcze zablokować. Dobra.
Ty tu sobie zginąłeś. Gdzie są te szkielety, co tu zginęły? Czemu z nich nic nie wypadło? Jakie chamstwo. A, dupa. Dobra. Nic. Wracamy sobie. Tylko gdzie to? Czy tam się idzie? A tam, dobra. Tam? Nie tam. Gdzie to było? A tam, dobra. Już wiem. Okidoki. A, coś mnie znosi. Znowu. Dobra. Jesteśmy już w tej bazie, z kryjówce. Także ja się na razie z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinku. Ja jestem Miner. Proszę o, jeśli filmik wam się podobał, to proszę o łapki w górę, naprawdę motywuje. Subskrybujcie, komentujcie i dzięki wszystkim za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć!